Druga Księga Samuela, rozdział dziewiąty. Pewnego razu Dawid zapytał, czy ostał się jeszcze ktoś z rodziny Saula? Chciałbym mu okazać życzliwość ze względu na Jonatana. W rodzinie Saula był pewien sługa, który miał na imię Siba. Wezwano go więc do Dawida. Król go zapytał, czy ty jesteś Siba? On odrzekł, to ja, twój sługa. Król spytał, czy nie ostał się jeszcze ktoś z rodziny Saula? Chciałbym mu okazać życzliwość Bożą. Siba odpowiedział królowi, jest jeszcze jeden syn Jonatana, kaleki na obydwie nogi. Król zapytał, gdzie on się znajduje? Siba odparł, przebywa w domu Makira, syna Amiela, w Lodebar. Wtedy król Dawid kazał zabrać go z domu Makira, syna Amiela, w Lodebar. Kiedy Meribbaal, syn Jonatana, wnuk Saula, znalazł się przed Dawidem, oddał mu głęboki pokłon twarzą do ziemi. Dawid spytał, czy ty jesteś Meribbaal? Ten odrzekł, to ja, twój sługa. Dawid mu powiedział, nie bój się, bo z całą pewnością okażę ci życzliwość przez wzgląd na Jonatana, twojego ojca. Przywrócę ci też wszystkie posiadłości, które należały do twojego dziadka Saula, a ty sam będziesz zawsze mógł jadać przy moim stole. Meribbaal pokłonił mu się znów i powiedział, czym zasłużyłem sobie, abyś zajmował się mną, jakimś zdechłym psem. Potem Dawid przykazał Sibie, słudze Saula, wszystkie posiadłości Saula i jego rodziny oddaję synowi twojego pana. Ty, twoi synowie i słudzy będziecie mu obrabiać ziemię. Plony przyniesiesz twojemu panu, aby były na jego utrzymanie. Ale Meribbaal, syn twojego pana, będzie zawsze jadł chleb z mojego stołu. Siba miał piętnastu synów i dwudziestu sług. Rzekł więc Dawidowi, twój sługa wypełni wszystko tak, jak król mój pan rozkazał. Meribbaal jadał więc przy stole Dawida jak jeden z królewskich synów. Meribbaal miał małego syna imieniem Mika. Wszyscy, którzy zamieszkiwali dom Siby, byli na służbie Meribbaala. Meribbaal mieszkał w Jerozolimie, gdyż stale jadał przy królewskim stole, a obie nogi miał niesprawne. Kochani, to jest bardzo piękna historia. Ja nie wiem, czy zauważyliście tą postać, to było już kilka rozdziałów temu, ja o tym nic nie mówiłem trochę specjalnie. Dlatego, że to jest taki ładny układ w Biblii. Ten chłopak, pamiętacie, upuszczony, tak, w tej ucieczce, kiedy tam były te ataki, kiedy właśnie te nogi mu się popsuły, nagle zniknął, nie? Tam jakby tylko na chwileczkę się pojawił, tylko się pojawiło, że on jest i potem jakby uciekł z horyzontu. Nie było go przez ładnych parę rozdziałów. Kochani, to jest o tyle ważne tutaj, że pamiętajcie, że w kulturze hebrajskiej tamtego czasu osoby niepełnosprawne, no nie niestety, Uzna, uznawano, że za prawie że grzeszne. W sensie niepełnosprawność była jakby powodem takiego myślenia, że ktoś nie ma łaski Bożej. To oczywiście bzdura. Nigdy w życiu nie wolno nam tam myśleć, nam tak myśleć. I właśnie ten rozdział pokazuje, że jest inaczej. Zobaczcie, jakby mogłoby się wydawać, że już Biblia nie wróci do niego, nie? Upadł gdzieś tam, spadł, połamał sobie nogi, no i tyle, już chłopaka straciliśmy. A to się okazuje, że Pan Bóg przez Dawida o nim pamięta. Pan Bóg, zobaczcie, przywraca mu posiadłości, daje mu sługi, siedzi w ogóle jak jeden z synów Dawida przy jego stole, tak? I dlatego to, to się też kończy tym zdaniem, że obie nogi miał niesprawne, czyli dla Żydów było takie coś, no ale jak to, jak to, skoro miał niesprawne, to nie powinien być tak dobrze traktowany. A Biblia mówi, proszę bardzo, Pan Bóg pamięta, Pan Bóg nikogo nie gubi, Panu Bogu się nikt tam gdzieś nie schowa. Mimo że po naszemu może się wydawać, no ale no właśnie, ktoś tam był i znikł. Nie, nie znikł. Pan Bóg pamięta szczególnie właśnie o tych, o których zapomina świat.